To jest drzewo i przez to drzewo jedna z organizacji, która tam tak chętnie sprowadzaliście tutaj do Parlamentu Europejskiego, przepuściła ponad pół miliona na finansowanie waszego kandydata. Nierejestrowana, nieopłacana, nielegalne finansowanie kampanii wyborczej. I wy będziecie kogoś pouczać o praworządności?
Prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę, ponieważ ostatnio YouTube ucina mi zasięgi. Dziękuję Ci, przyjacielu.
Dziękuję, pani przewodnicząca, panie komisarzu. Ja przede wszystkim chciałem zapytać, jak wy sobie radzicie z tym rozdwojeniem jaźni? W artykule 15 piszecie, że tak, niewykonywanie wyroków sądów krajowych narusza praworządność, a wasi ludzie w Polsce robią tak. Jak wygrają wyrok, to go uznają, a jak przegrają w sądzie, to nie uznają. W artykule 39 mówicie tak, politycy nie mogą ingerować w działalność mediów, a w Polsce nie tylko siłą przejęli media, ale jeszcze media publiczne finansowały działalność kandydata waszej partii. I nawet się do tego przyznały. A co więcej, wzywacie w artykule 47 do większego finansowania waszych NGO-sów. Ja chciałem wam coś pokazać. Mianowicie to jest tak. To jest drzewo i przez to drzewo jedna z organizacji, która tam tak chętnie sprowadzaliście tutaj do Parlamentu Europejskiego, przepuściła ponad pół miliona na finansowanie waszego kandydata. Nierejestrowana, nieopłacana, nielegalne finansowanie kampanii wyborczej. I wy będziecie kogoś pouczać o praworządności? To przecież jest wstyd. Więc jeszcze raz chcemy, jeszcze raz bardzo głośno trzeba powiedzieć. Ja wierzę w to, że to jest ostatnia kadencja, gdzie taki cyrk odstawiacie, że wspieracie, kogo sobie wybierzecie, kogo chcecie, a kogo nie, używając do tego nielegalnych narzędzi politycznych. To wreszcie musi się zmienić. To jest ostatnia taka kadencja. Ja pamiętam, jak na tym miejscu siedział pan Reynders i pouczał dzień i noc Polskę, aż zmienił rząd w Polsce. A jak to się skończyło? Po tym, jak pouczał, to chodził na loterię i sobie wygrywał te swoje słynne pieniądze, o których wiecie.
Thank you very much.
Tak właśnie to wyglądało.
Thank you very much.
Szanowni Państwo, po 7 latach gróźb, debat i raportów Komisja Europejska ogłasza z dumą zamknięcie procedury z artykułu 7 za naruszenie praworządności wobec Polski. Ale nie dlatego, że praworządność wróciła, tylko dlatego, że wrócił wygodny dla Brukseli rząd Tuska. A jak wygląda rzeczywistość? Rozmontowuje się organy konstytucyjne, nawet Trybunał Konstytucyjny. Nadal upartyjnia się przejęte siłą media. W toku kampanii wyborczej finansowane nie wiadomo skąd organizacje wydały setki tysięcy złotych na kampanię skierowaną przeciwko kandydatom opozycji. A jak nawet ten rząd, ten nieudolny rząd przegrał wybory, to oskarża teraz opozycję o to, że wybory sfałszowała. No coś niesamowitego. A co mamy za reakcję komisji? Komisja klaszcze. Ocenia same deklaracje i tak naprawdę zero efektów. Po tych wszystkich latach okazuje się, że walka o praworządność, te wszystkie upomnienia, te wszystkie debaty, procedury, raporty to był tylko pic na wodę. Wychodzi na to, że ta szopka to był tylko szantaż i ustawka. W efekcie okłamaliście i nastraszyliście Polki i Polaków i napuściliście Europejczyków na nasz kraj, pokazując nas jako bandytów. Dziękuję bardzo.
Thank you very much. Do you want to take a Blue card? Blue card, Mr. Do you want to take a blue card? Yeah. Seat 590, Mr. Mulnarch.
Za to, że przypomniał pan tutaj Wysokiej Izbie Parlamentu Europejskiego, jakie standardy stosuje Komisja Europejska wobec Polski. Jak wszyscy wiemy, środki europejskie były wstrzymywane wobec poprzedniego rządu, rządu konserwatywnego premiera Morawieckiego z uwagi na braki praworządności. Wówczas wystawiono kamienie milowe, które ten rząd miał zrealizować. Środki były blokowane. Po zmianie rządów i wygrania wyborów przez obecną koalicję pod dowództwem pana Tuska środki zostały odblokowane. Jakie zmiany nastąpiły w Polsce, panie pośle, w tym czasie, że raz środki się blokuje, a po wyborach środki się uwalnia?
Okej, dziękuję za pytanie. Ja takiej zmiany nie widzę. Na pewno nie widzę zmiany na lepsze. Mamy w tej chwili w Polsce kilka kategorii sędziów. Tak naprawdę nikt na sali sądowej nie jest w stanie powiedzieć, czy sądzi go sędzia, którego uznaje i rząd, i opozycja naraz, bo mam wrażenie, że taka kategoria w ogóle nie istnieje. Tak więc jeżeli chodzi o praworządność, to nic się na lepsze nie zmieniło. Natomiast no, te raporty pokazują jedno. Tak naprawdę wychodzi na to, że urzędnicy, że Komisja Europejska chce sobie zrobić z ósmego przykazania spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. No tak być nie może. Raport powinien przedstawiać fakty, a nie ideologiczne chęci. Dziękuję bardzo.
Instrument na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności jest aktualnie największym narzędziem szantażu politycznego i nacisku politycznego, którym Komisja Europejska próbuje wpłynąć na procesy demokratyczne w państwach członkowskich, faworyzować posłuszne sobie rządy, a głodzić finansowo te, które chcą być od polityki Brukseli niezależne. Polska miała do niedawna zblokowane pieniądze z KPO i mimo to przetrwaliśmy i poradziliśmy sobie w czasach kryzysu. Brak zadłużania z KPO jest lepszym z punktu widzenia interesu państwa niż uzależnienie się od znaczonych pieniędzy przeznaczonych na cele korzystne głównie dla brukselskich elit i dla stojących za nimi zielonego lobby. Nie ma naszej zgody ani na wasze kamienie milowe, ani na zadłużanie się następnych pokoleń, aby finansować wasze ideologiczne absurdy. Bezrefleksyjne korzystanie z tych pieniędzy to dalsze brnięcie w politykę klimatyczną Unii Europejskiej, przeciw której dzisiaj buntują się praktycznie wszystkie sektory europejskiej gospodarki i płacący za taką politykę obywatele Europy.
Szanowni Państwo, przede wszystkim środki finansowe, krajowe plany odbudowy stały się instrumentem wpływu na Między innymi to, w jaki sposób wyglądały wybory w danych krajach. Przykładem jest Polska, gdzie głodzono, jak to mówiła bezczelna Niemka pani Katarina Barley, tak twierdząc, że będzie głodziła środkami finansowymi Polskę. I niestety też tak było, mimo sytuacji kryzysowej gospodarczej, mimo wojny na Ukrainie, szpitale czy też inne instytucje nie otrzymywały pieniądze, bo taka była decyzja polityczna. Więc z tego miejsca chciałbym zaapelować, żeby zastanowić się, dlaczego krajom członkowskim Unii Europejskiej, takim jakim oczywiście jest Polska, politycznie blokowano środki finansowe. Ursula von der Leyen czy też pani Katarina Barley w sposób bezczelny, arogancki wpływała na wybory w demokratycznych państwach. Wpływano na środki finansowe, blokując je, po to, aby tylko zmienić danego premiera w Polsce, który, jak rozumiem, liczył na to, że bez zmiany legislacyjnej środki otrzyma, a to pokazuje, że to jest łamanie prawa przez komisarzy unijnych. Dziękuję.
Przewodnicząca, panie przewodniczący. Wielki eksperyment za pożyczone pieniądze pod nazwą Krajowy Plan Odbudowy się nie udał. Komisja Europejska urządziła spektakl tym, których lubiła, dawała pieniądze, tym, których nie lubiła, pieniędzy nie dawała. Dziś widać, że program odbudowy doprowadził do sporego zadłużenia Unii Europejskiej i nie przywrócił konkurencyjności Unii Europejskiej względem Stanów Zjednoczonych czy Chin. Myślę, że Prokuratura Europejska powinna również sprawdzić działania Komisji Europejskiej, dlaczego niektórym krajom nie dano pieniędzy. A co w Polsce? Rząd Donalda Tuska chwali się, że odblokował Krajowy Plan Odbudowy, że są pieniądze. Czym się tu chwalić? Że europosłowie z Polski głosowali za rezolucjami, żeby nie dać samorządowcom, inwestorom, firmom pieniędzy na drogi? Czym się tu chwalić? Że Komisja Europejska wstrzymała finansowanie szpitali w Polsce? Że pacjenci przez to ucierpieli? Czym się tu chwalić? Że Komisja Europejska nie dała pieniędzy na modernizację sieci energetycznych i mamy droższy prąd? Czym się tu chwalić? Wszystko, co złe z recovery, do kosza. Nie wolno tak działać. Unia musi być Europą ojczyzn, narodów i solidarności. Dziękuję bardzo.
Przewodnicząca, panie komisarzu, szanowni państwo! Debatujemy dziś na temat stanu praworządności w Unii Europejskiej. Ta debata ma sens, żeby miała sens, musi być oparta na prawdzie, a nie na politycznych interesach. A prawda jest taka, że w samym centrum Unii Europejskiej, na waszych oczach powstaje autorytarny reżim. Brukselski establishment udaje, że tego nie widzi, bo taki ma polityczny interes. Ten autorytarny reżim to rząd Tuska, który publicznie wygłasza cyniczne uwagi, że prawo jest takie, jakie my je rozumiemy.
Reżim Tuska drastycznie łamie zasady praworządności. Ignorowane są wyroki Sądu Najwyższego i Trybunału Konstytucyjnego. Sędziowie Trybunału Konstytucyjnego są wzywani na przesłuchania w sprawie wydawanych przez nich orzeczeń. Nie są im wypłacane pensje, co jest wprost złamaniem konstytucji. Trwa atak na niezależność Narodowego Banku Polskiego i Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Nielegalnie przejęte media publiczne stały się propagandową tubą rządu. Zwracają na to uwagę w swym raporcie obserwatorzy OBWE i Rady Europy. Reżim Tuska dyskryminuje opozycję demokratyczną.
Thank you.
Wobec liderów opozycji wykorzystywana jest prokuratura i
Thank you very much. Thank you very much. The time is over, and you. Thank you very much. The time is over. Mr. Kamiński, the microphone is closed. Colleagues, you have to respect the speaking time, please. It's indicated.
Państwo. Raporty Europejskiego Trybunału Obrachunkowego dotyczące RRF nie odkrywają nic nowego. Potwierdzają to, co wielu z nas podejrzewało. Instrument jest nieefektywny, źle zarządzany i kosztowny, wdrażany opieszale. Kamienie milowe są nierówne, a bezstronność Komisji budzi wątpliwości. Można zaryzykować stwierdzenie, że część środków została wydana nieefektywnie. Pewne jest, że całość kosztować będzie ponad 200 miliardów euro, z czego spłata pochłonie nawet 20% przyszłego budżetu. W praktyce oznacza to mniej środków na rolnictwo i politykę spójności. Nowy model budżetu to próba ukrycia przez Komisję tego, jakie są koszty konstrukcji ponoszą obywatele, rolnicy i regiony. RRF zamiast odbudować Europę, posłużył umacnianiu władzy Komisji, która z dotacji uczyniła narzędzie presji dla niepokornych rządów, czego przykładem jest Polska. Jeśli uznać, że idea instrumentu była dobra, to operacjonalizacja już nie. Ten eksperyment się nie powiódł, pozostały tylko rachunki i pytanie. Z tym pytaniem państwa pozostawiam na sali. Kto zapłaci za błędy Komisji?
I please ask you to respect the time.
Dziękuję.